Siema, witajcie w kolejnym odcinku Sonica Generations. Kontynuujemy naszą podróż. Ostatnio poszło mi kiepsko. W tym współczesnym Soniciem w Chemical Plant poszło mi słabo. Dzisiaj chciałbym spróbować swoich sił w Sky Sanctuary. Zobaczymy, może tu mi pójdzie lepiej. Jeszcze nie wiem, co się dzieje w tej grze, jak stracę wszystkie życia, czy to jest koniec gry, ale możecie mi powiedzieć, jeśli, jeśli chcecie. No ładnie, na początku, na razie ładnie wygląda ten level. Muszę powiedzieć, że jeszcze w nim nie grałem, także...
Freestyle tricks by jumping off trick jump panels. Use the left stick to pull off tricks.
No, a fajnie się odbiłem od obłoczków.
You can also perform freestyle tricks with rainbow rings.
No, a znowu minąłem gwiazdkę, ja pierdzielę. Znaczy to, yy... nie trafiłem. A życie. Kurde nie! Chcę to życie wziąć. No. Dobra. Ależ piękna jest grafika w tej grze. Yeah, haha. O, o. E, no, fajne motywy. Naprawdę fajne. Kurczę, po co ja podskoczyłem? Wstawaj, debilu. Muszę wziąć jakąś monetę, bo zginę. Tutaj respawnować się to nieładnie, tak. Gdzie tu iść? Jaki duży świat. O, ładnie tu. Oho, ho. Oho. Przyspieszmy to. Zaraz tam chyba widziałem. No, jakiś kryształ. A w dupie z nim. Nie! Przecież jedną. Kurde.
Żyćko! Juhu! Nie! Jaki? Wystrzeliło mnie w kosmos. Nie no, kosmos, naprawdę, zarąbiście to wygląda. Te wszystkie przejścia. Mega to jest, mega. Namierz go, o tak. A co tam było? Chcę zobaczyć. Ale dużo ich brzydali. Garnkogłowych. A, bo trzeba było skręcić. Uuu, jeszcze bałem, że zginę. O, jak ja to przeskoczę? No, robi się trudno, naprawdę. Gdzie ja teraz mam iść? W lewo. Dobra. Jaki patafian, nie? Wow! Ale to było mega!
The floor here looks like it could give way at any moment.
Kurde, nie dałem rady.
Stay on the sections that look stable.
Gdzie mnie wystrzeli? Kosmos. Okej. Wow! Sroga akcja. I koniec. Bardzo mi się podobał ten level. Naprawdę bardzo. O, ranking B. Trudno się mówi. Nie gram na sto procent, chcę po prostu przejść. Więc ranking B jak najbardziej mi odpowiada. <clears throat> Bardzo fajny level. O dziwo nie pamiętam, z której to części Sonika. Dobra, grajmy klasycznym Soniaczem. <clears throat> Na Soniczku, maleńki Jeżyczku. Jaki ja jestem czuły dla niego, nie? O, ho, ho, ho. No i teraz co ja mam zrobić? O ty parówo, ty! Hmm, to było sympatyczne. Nie. O, o. Uwielbiam ten, son ten dźwięk, kiedy Sonic y, uderza kogoś. To taki pam! <clears throat> To właśnie ten. Się to za szybko nie respawnujcie, chłopaczki. No, no, no. Zajedź mi z drugiej strony. Mureczka. Ależ ten level jest super. Naprawdę mi się bardzo podoba. Pytanie do was, fani Sonika, z której części jest ten level? Bo naprawdę nie pamiętam. Albo mam jakieś zaćmienie, albo jest to jakaś część, w którą nie grałem. A bardzo mi się podoba, chciałbym zobaczyć go w oryginale. Co parówo, co parówo? O, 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 to już muszę zdobyć. Albo i nie muszę. Jeszcze raz. Jest! Udało się. No nie, no nie, no jak możesz? Głupku ty, nieprzyjemny typie. W Sonicu Advance którymś były takie te... Takie gówienka, po których się tak biegało. Ale chyba ten level nie jest... Ej, gdzie ja jadę?
Wow, już myślałem, że zginę. Dobrze, że się nie pomyliłem, ale nie, jednak nie. Opatrzność czuwa nade mną. Teraz to już naprawdę nie ogarniam. Już przynajmniej kilka razy wydawało mi się, że zginę. Ale chyba teraz to już naprawdę. Tak, teraz to już naprawdę. Ja cię kręcę. Za szybko odwalam to wszystko. Długi ten level. Dłuższy niż z tym nowym Soniciem. Wróciłem się. Kurde, nie wiem. Tu trzeba skoczyć, ale tu nie doskoczę stąd. Trzeba tak. O właśnie.
The platforms are falling apart. You have to hurry.
Haha, lol. I koniec. Bardzo fajny świat. Ranking będzie pewnie słaby. No B. Niestety. Dobra. <clears throat> Ale przyjemnie się grał. I chyba Knucklesa odblokujemy. Tak.
Thanks, Sonic. You did a good job back there. Hey, did you gain weight?
Sonic!
Mm. Okej. Dobra. <clears throat> Co tam się odkryło nowego? Może jakiś bosik? Gates, aha, challenge. No to słyszałem o tych challenge. Mm. Okej. Dobra, będziemy kombinować w kolejnym odcinku, a w tym odcinku to wszystko. Dzięki za uwagę i cześć.